Dzień dobry. Dziś podzielę się z Wami praktycznymi wskazówkami, jak otworzyć biznes związany z branżą beauty w Polsce. Niezależnie od tego, czy będzie to salon kosmetyczny, gabinet kosmetologa, studio manicure czy salon fryzjerski, opowiem między innymi o wyborze formy działalności, rejestracji firmy, podatkach, wymaganiach dotyczących lokalu i personelu oraz oczywiście o tym, jak prowadzić księgowość, aby wszystko było zgodne z przepisami i przebiegało bez zbędnych komplikacji. Jeśli od dawna marzysz o otwarciu własnego salonu, zostań ze mną. Znajdziesz tu dużo praktycznych i prostych informacji. J D G czy spółka? Co wybrać? Pierwszym krokiem jest wybór formy prawnej działalności. Może to być J D G, jednoosobowa działalność gospodarcza, albo spółka. To dwie różne formy prowadzenia biznesu w Polsce, a wybór zależy nie tylko od tego, jak poważnie chcesz do tego podejść, lecz przede wszystkim od Twoich celów, skali i planów rozwoju. Odpowiedzialność. Jeśli chodzi o odpowiedzialność, J D G odpowiada całym swoim majątkiem osobistym, nawet jeśli biznes bankrutuje. Będziesz musiał pokryć zobowiązania z środków własnych. Spółka odpowiada jedynie w ramach kapitału zakładowego, czyli środkami wniesionymi przy rejestracji. Jeśli chcesz chronić swój majątek prywatny, wybierz formę spółki. Kapitał zakładowy. W J D G nie ma kapitału zakładowego. W spółce minimalny kapitał to pięć tysięcy złotych. To nie jest podatek, to Twój budżet startowy, który możesz wykorzystać na przykład na wynajem, sprzęt czy inne wydatki. Podatki i ZUS. W J D G istnieje możliwość wyboru formy opodatkowania oraz skorzystania z ulg w ZUS na początku działalności. Na przykład przez pierwsze sześć miesięcy płacisz jedynie składkę zdrowotną. Spółka działa według jednej stawki podatku dochodowego dziewięć procent, natomiast składki ZUS opłacane są tylko za pracowników lub w przypadku, gdy wspólnik jest jedyny i zatrudnia sam siebie. Wybór formy działalności. J D G to historia osoby, która jest sama swoim mistrzem. Jeżeli planujesz pracować w salonie i osobiście świadczyć usługi jako fryzjer, kosmetolog, stylistka paznokci czy masażysta, ewentualnie zatrudnić jednego lub dwóch pracowników, J D G będzie świetnym rozwiązaniem. Spółka to rozwiązanie dla osób, które myślą o rozwoju i większej skali działania. Jeśli planujesz zatrudnić pracowników, poszerzyć ofertę usług, otworzyć kolejny salon czy rozpocząć współpracę z markami, partnerami lub inwestorami, to właśnie ta forma działalności sprawdzi się najlepiej. Spółka daje większą elastyczność w zarządzaniu i buduje zaufanie zarówno wśród klientów, jak i wynajmujących. Co najważniejsze, pozwala tworzyć stabilny i rozwijający się biznes beauty, który może funkcjonować nawet bez Twojego codziennego, osobistego zaangażowania.
Księgowość i sprawozdawczość. W przypadku księgowości i sprawozdawczości J D G może prowadzić ewidencję nawet samodzielnie, na przykład na ryczałcie albo korzystać z pomocy księgowego. Koszt trzysta do pięciuset złotych miesięcznie. Spółka ma obowiązek prowadzenia pełnej księgowości i składania większej liczby raportów. Koszty usług są wyższe, ale również wiarygodność biznesu jest większa. Wprowadzenie zmian. W J D G zmiany można wprowadzić szybko i bezpłatnie. W spółce każda zmiana oznacza koszt, czas i zaangażowanie prawnika, szczególnie gdy chodzi o zmiany w umowie spółki. Prestiż i zaufanie. Spółki budzą większe zaufanie wśród banków, wynajmujących i partnerów biznesowych. Łatwiej otworzyć konto, uzyskać kredyt czy podpisać kontrakt. J D G to też dobra forma, ale postrzegana raczej jako samozatrudnienie. Składki społeczne Z U S. Z U S, czyli składki społeczne, opłacane są co miesiąc, ale istnieją ulgi. Pierwsze sześć miesięcy ulga na start, tylko składka zdrowotna. Kolejne dwa lata obniżone składki, składka zdrowotna plus składki społeczne w ramach ulgi. Dopiero po dwóch i pół roku płaci się pełen Z U S. Podatki dla spółki. Jeśli chodzi o spółki, obowiązuje jedna stawka podatku dochodowego dziewięć procent, przy czym można uwzględnić wszystkie koszty. Jeżeli zatrudniasz pracowników, dodatkowo opłacane są składki Z U S i składane raporty do Z U S. Podatki dla J D G. W przypadku J D G dostępne są trzy formy opodatkowania. Ryczałt, podatek płacony od przychodu, stawka osiem i pół procent. Podatek liniowy, podatek dochodowy w wysokości dziewiętnastu procent, liczony od dochodu, przychód minus koszty. Skala podatkowa, podatek również od dochodu, przychód minus koszty. Skala progresywna wygląda następująco. Dochód do stu dwudziestu tysięcy złotych dwanaście procent. Dochód powyżej stu dwudziestu tysięcy złotych trzydzieści dwa procent. Warto podkreślić, że w tym systemie pierwsze trzydzieści tysięcy złotych dochodu rocznie jest zwolnione z podatku. V A T i inne podatki. Podatek V A T. Podatek od towarów i usług. Podatek V A T ma zastosowanie zarówno do jednoosobowych działalności, jak i spółek. Przedsiębiorcy zarówno J D G, jak i spółki mogą korzystać ze zwolnienia podmiotowego z V A T w granicach ustawowego rocznego limitu obrotu. Uwaga! Jeśli działalność została zarejestrowana w trakcie roku kalendarzowego, limit ustala się proporcjonalnie, roczny limit dzieli się przez dwanaście i mnoży przez liczbę pełnych miesięcy pozostałych do końca roku od dnia rejestracji. P C C trzy. Ten podatek płacą wspólnicy spółek przy wnoszeniu kapitału zakładowego. Wynosi on zero przecinek pięć procent wartości kapitału zakładowego.
Procedura rejestracji. J D G można rejestrować online lub na stronie biznes kropka gov kropka p l. Cały proces trwa około tygodnia. Spółkę można zarejestrować online albo u notariusza. Rejestracja online jest tańsza. trzysta pięćdziesiąt złotych to tylko opłata sądowa, ale korzysta się wtedy z umowy w formie wzorca. U notariusza koszty zaczynają się od około trzech tysięcy złotych, ale w umowie spółki można zawrzeć indywidualne postanowienia. Co robić po rejestracji? Po rejestracji J D G nic więcej. Działalność jest zarejestrowana po uzyskaniu numeru N I P i REGON-u. Po rejestracji spółki należy w terminie złożyć zgłoszenie do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych do czternastu dni od dnia rejestracji. Podaje się informacje o rzeczywistych właścicielach spółki, czyli osobach faktycznie kontrolujących biznes. Za brak zgłoszenia grozi kara do jednego miliona, a bank może odmówić otwarcia konta. Deklarację P C C trzy, podatek od czynności cywilnoprawnych, składany jest do czternastu dni od dnia rejestracji spółki. Składa się deklarację podatkową, płaci zero przecinek pięć procent wartości kapitału zakładowego i dołącza potwierdzenie wpłaty. Formularz N I P osiem składany do dwudziestu jeden dni od dnia rejestracji spółki. Zawiera dane o faktycznym adresie, rodzajach działalności, składzie wspólników i organach zarządzających. Bez złożenia tego formularza nie można w pełni współpracować z Urzędem Skarbowym, nie otworzy się konta firmowego, nie uzyska statusu podatnika V A T i tym podobne. Po spełnieniu tych formalności otwierane jest firmowe konto bankowe. Ważne niuanse i wskazówki. Wyposażenie salonu beauty w Polsce zależy od specjalizacji, w zależności od profilu działalności. Manicure, fryzjerstwo, kosmetologia czy masaż. Potrzebny będzie inny zestaw sprzętu. Dla gabinetu kosmetologicznego łóżka kosmetyczne, urządzenia do zabiegów oczyszczających, aparatura laserowa do zabiegów estetycznych w razie potrzeby. Koszt wyposażenia. Podstawowy zestaw dla niewielkiego salonu zaczyna się od około piętnastu tysięcy i sięga do nawet czterdziestu tysięcy złotych. Profesjonalne urządzenia, w tym sprzęt do kosmetologii aparaturowej czy systemy laserowe, mogą kosztować od pięćdziesięciu tysięcy wzwyż. Wynajem lokalu. Cena wynajmu zależy od miasta i lokalizacji. W Warszawie oraz w większych aglomeracjach będzie znacznie wyższa niż w mniejszych miastach. Remont i aranżacja wnętrza. Koszt wykończenia niewielkiego lokalu to minimum dziesięć tysięcy złotych. Materiały i koszty bieżące. Średnie miesięczne wydatki na materiały, lakiery, farby, kosmetyki, narzędzia jednorazowe wynoszą około dwa i pół tysiąca złotych. Wysokość tej kwoty zależy od liczby klientów salonu. Do tego dochodzą koszty dodatkowe, takie jak rejestracja działalności, ewentualne licencje, marketing i promocja, wynagrodzenie pracowników, koszty eksploatacyjne oraz podatki.
Wymogi wobec lokalu i przepisy sanitarne. Lokal powinien być zgodny z przeznaczeniem i posiadać pozwolenie na prowadzenie działalności gospodarczej. Najlepiej wybierać przestrzenie z dobrą wentylacją, odpowiednim oświetleniem i wygodnym dostępem do klientów. Wymagane są również oddzielna strefa dla klientów i personelu, pomieszczenia sanitarne oraz toalety z umywalkami. Gabinet manicure zwykle wystarczy dziesięć do piętnastu metrów kwadratowych. Salon fryzjerski lub gabinet kosmetologiczny dwadzieścia do trzydziestu metrów lub więcej. Normy sanitarne i higiena. Wszystkie powierzchnie robocze i sprzęty muszą być łatwe do dezynfekcji. Obowiązkowe jest posiadanie sterylizatorów do narzędzi, na przykład sterylizatory U V, autoklawy. Personel musi korzystać z materiałów jednorazowych lub wielorazowych poddawanych obowiązkowej sterylizacji. Lokale powinny regularnie przechodzić kontrole sanitarne i spełniać wymogi sanepidu. Konieczne jest uzyskanie pozytywnej opinii sanitarnej potwierdzającej zgodność lokalu z wymaganiami. Przy korzystaniu ze sprzętu kosmetologicznego lub medycznego może być potrzebna dodatkowa licencja lub certyfikacja. Ważne jest również zapewnienie bezpieczeństwa przeciwpożarowego i odpowiednich dróg ewakuacyjnych. Odpowiednia temperatura, czystość, wygodne meble to elementy, które wpływają na poczucie komfortu i zadowolenie klientów. Pracownicy i formy umów. Otwierając salon beauty i zatrudniając pracowników, warto dokładnie poznać warunki i formy umów, które będą obowiązywać w firmie. W Polsce istnieją trzy podstawowe rodzaje umów, z których każdy nadaje się do innych celów. Umowa o pracę to pełnowartościowa umowa etatowa. Pracownik otrzymuje stałe wynagrodzenie, płatny urlop, płatne zwolnienie chorobowe, a także pełną ochronę pracowniczą, w tym możliwość uzyskania karty pobytu na podstawie pracy. Dla pracodawcy jest to najdroższa forma, ponieważ wymaga opłacenia pełnego pakietu składek, urlopów i świadczeń chorobowych. Jednocześnie jest to forma najbezpieczniejsza z punktu widzenia prawa. Sprawdza się, gdy zatrudniasz pracownika na stałe do zespołu. Umowa zlecenie to umowa cywilnoprawna oparta na świadczeniu usług. Wynagrodzenie jest zwykle godzinowe, nie ma urlopów ani płatnych zwolnień chorobowych. Ale składki Z U S są obowiązkowe. Pracownik może wykorzystać pracę w różnych godzinach według elastycznego grafiku. To wygodna opcja dla fachowców, pracowników na zastępstwo, studentów czy osób podejmujących dorywcze zajęcia w weekendy. Ważne! Jeśli faktycznie pracownik wykonuje obowiązki jak na etacie, a jest zatrudniony na umowie zleceniu, Urząd Skarbowy może to zakwestionować. Umowa o dzieło to umowa na wykorzystanie konkretnego rezultatu, na przykład zaprojektowanie wnętrza, stworzenie logotypu czy strony internetowej. Jest to jednorazowe zlecenie, nie podlega składkom Z U S. Opłacany jest jedynie podatek dochodowy. Jednak tej formy nie wolno stosować w przypadku regularnej pracy, gdyż może to zostać uznane za objęcie stosunku pracy. Wówczas naliczone zostaną zaległe składki Z U S, a na pracodawcę może zostać nałożona kara. Ważne! Jeśli planujesz pomagać pracownikom w legalizacji pobytu, na przykład aby mogli uzyskać kartę pobytu na podstawie pracy, konieczna jest umowa o pracę albo umowa zlecenie. Sprawozdawczość i terminy. Jeśli prowadzisz J D G, opłacasz składki Z U S i podatek dochodowy P I T do dwudziestego dnia następnego miesiąca. Jeśli jesteś podatnikiem V A T, do dwudziestego piątego dnia miesiąca płacisz V A T i składasz deklarację. Jeśli prowadzisz spółkę, podatek dochodowy C I T opłacasz do dwudziestego dnia miesiąca. Składki Z U S za pracowników do piętnastego dnia, a V A T do dwudziestego piątego dnia miesiąca. Deklaracje roczne składa się raz w roku. Prowadzenie salonu beauty to nie tylko świadczenie usług kosmetycznych. To wszystko dotyczy wyboru formy prawnej działalności, rozumieniu systemu podatkowego, współpracy z podwykonawcami i pracownikami, wynajmu oraz księgowości. Na początku może się wydawać, że to skomplikowane. Wiele formalności, przepisów i terminów. W rzeczywistości to tylko struktura, krok po kroku. Na pewno sobie poradzisz, zwłaszcza jeśli masz odpowiednie informacje i zespół, który Cię wesprze. Najważniejsze to wcześniej zaplanować działania, decydować, na kogo zarejestrować biznes, wybrać optymalny system opodatkowania, dobrać wyposażenie w ramach budżetu, spełnić wszystkie normy techniczne i sanitarne oraz oczywiście zbudować solidny zespół i reputację. Jeśli czujesz, że to zbyt wiele, jesteśmy gotowi pomóc. Nasz zespół zajmuje się rejestracją J D G i spółek, obsługą kadrową i doborem formy opodatkowania i księgowością. Jeśli od dawna marzysz o własnym biznesie, teraz jest najlepszy moment, aby zacząć. Nie odkładaj marzeń na później. Niech Twój biznes będzie stabilny i dochodowy.